Dzisiejsze czytanie z pierwszego listu świętego Jana Apostoła mówi o tym, że krew Chrystusa oczyszcza nas z grzechu. I użyte tam jest określenie współuczestnictwo. Jeżeli mamy współuczestnictwo w światłości, to znaczy to słowo współuczestnictwo określa ten moment, kiedy my zadeklarowaliśmy wiarę w Jezusa Chrystusa, uznaliśmy Go jako Pana i wezwaliśmy Ducha Świętego, aby to On kierował naszymi drogami. To oznacza współuczestnictwo w światłości. Nie oznacza to, że jesteśmy ludźmi idealnymi, ale mamy taką świadomość, że krew Jezusa oczyszcza nas, oczyściła do takiego aktu pełnego zaufania Ojcu, Jego miłości, ale równocześnie każdorazowo oczyszcza nas po to, żebyśmy nasze życie wiedli razem z Jezusem Chrystusem, żebyśmy mieli współuczestnictwo. I dlatego ten proces uczestniczenia razem z Jezusem Chrystusem w Jego chwale jest już dokonany. Natomiast my, współuczestnicząc, mamy prawo do tego, żeby krok po kroku wyzwalać się z niewoli grzechu.